Witam. Dzisiaj tak niespodziewanie, trochę w niedzielę. Ale że jadę się przejechać, mimo pogody, że u nas nie jest za fajnie, to trzeba trochę popedałować. W piątek mieliśmy wykład na temat tarczycy i doszły dziewczyny do jednego wniosku, że najlepiej to być zdrowym egoistą. I to był super wniosek. I obiecałam, że troszeczkę to rozszerzę, bo ludzie boją się tego słowa, w ogóle bycia takim człowiekiem. Może nie tyle słowa. Więc dzisiaj porozmawiamy o zdrowym egoizmie. <laughs> Egoizm brzmi źle, źle nam się kojarzy. Uczono nas być grzecznym chłopcem, grzeczną dziewczynką, absolutnie nieegoistyczną. Uczono nas pomagać innym, współczuć innym, zajmować się sprawami innych, brać na siebie, na swoje barki, w cudzysłowie na barki, no bo wiadomo, że bierzemy to do środka, brać niefajne emocje naszych bliskich, zwłaszcza jeśli jako dziecko, tak nas, byliśmy dzieckiem i tak nas uczono, to braliśmy wszystkie smutki naszych rodziców, bo braliśmy to z automatu. Za to byliśmy chwaleni, że jestem grzecznym chłopcem, grzeczną dziewczynką, że siedzę w kącie i się nie odzywam, że nigdy nie proszę o swoje, no bo nie wypada. Jadę koło kościoła, więc będą dodatkowe odgłosy, ale musicie mi wybaczyć. Chwalono nas za to, więc jeśli nasz mózg dostaje pochwały, no to tam się tworzą takie połączenia neuronowe, jeśli dostajemy to setki i tysiące razy, że dla niego to jest jedyna wytyczna. Czyli pochwała za to, że jestem grzecznym chłopcem, grzeczną dziewczynką, pochwała za to, że się nie skarżę, pochwała za to, że ze wszystkim sobie super radzę. Ach, jak nasi rodzice są dumni z nas, że my sobie ze wszystkim radzimy. No i teraz jest takie pytanie, że jak takie dziecko, później młody człowiek żyje w takim przekonaniu, wchodzi w jakąś relację i tam też bierze wszystko na siebie. Jest grzeczną partnerką, zawsze ugotuje, zawsze posprząta, nie będzie się za dużo odzywała, nie wyjdzie po swoje, absolutnie, no bo przecież jej nie wolno, bo chwali się za to, że bierze się wszystko na swoje barki, że będzie brała trudne emocje męża, że dzieciom jakby mogła, to by rozścieliła czerwony dywan wyłożony poduszkami, żeby się przez przypadek nie potknęły. I taka kobieta, myślę, że w okolicy 36 roku życia, góra 40, czuje, że jest wypompowana. Ona czuje, że ma dość, ona czuje, że ona nie ma siły. Oczywiście nikt tego nie kojarzy z tym, że przez całe życie tak funkcjonowała. Zwalamy na partnera, na dzieci, na coś tam innego, na szefa w pracy. To już mówiłam, nie? Czyli jakby Uzależniamy nasze życie od warunków zewnętrznych. Nie wiedząc o tym, że po prostu nigdy nie wyszłyśmy po swoje. Zdrowy egoizm to jest nic innego jak stawianie siebie na pierwszym miejscu. Czyli ja wychodzę po swoje, wychodzę po to, co ja chcę, co ja lubię, z czym mi jest dobrze, z czym ja się zgadzam, bo każdy z nas jest inny. Nie oznacza to nieszanowanie innych ludzi. Nie oznacza to, że my nie pomagamy. Jeśli, w cudzysłowie, upadnie moje dziecko, mój mąż czy moi rodzice, to nie znaczy, że ja będę stała z boku i patrzyła. Oczywiście ja pozwolę, nie pozwolę, ja pomogę im się podnieść. Ja ich podniosę z tego, ale tutaj moja rola się kończy. Musicie to zrozumieć. A zwłaszcza do naszych dzieci. My możemy podnieść nasze dzieci wtedy, kiedy upadną. To jest nasz obowiązek. Natomiast nie będziemy wykonywać rzeczy za nich, bo wykonując rzeczy za nich, próbując ratować mamę, próbując ratować tatę, próbując ratować partnera i dzieci od złych skutków ich niefajnych działań lub wpływów innych, które my oceniamy za niefajne, za każdym razem nie inwestujemy w siebie. I w pewnym momencie nie będziemy miały siły nawet po to, żeby ich podnieść, jak oni upadną. To jest raz. Dwa. Pozwólmy ludziom przeżywać swoje dramaty. Pozwólmy ludziom przeżywać swoje upadki. Pozwólmy im uczyć się na ich własnych błędach, bo to jest najlepsza nauka. I przede wszystkim dajmy sobie tą siłę, że tak powiem, nie wpieprzając się w inne życie, dajmy sobie tą siłę, żeby zająć się swoimi problemami. No bo jeśli my za każdym razem będziemy dla innych, nie włączymy zdrowego egoizmu, to tak jak mówię, 36 góra 40 lat i wszyscy zaczynają to wtedy odczuwać. Że są zmęczeni, oni nie wiedzą dlaczego, ale przecież oni zawsze byli dobrzy, oni zawsze dawali, oni zawsze pomagali, oni byli po prostu jak z obrazka biblijnego. To dlaczego im się tak dzieje? No właśnie, dlaczego im się tak dzieje? A propos biblijnych obrazków, ja nie wiem, czy ja to zacytuję dobrze. Numerki są mi bliższe, więc na pewno to zapamiętałam, że to jest chyba, to jest Ewangelii Mateusza 13,12. To nie to, że jestem kościelna, tylko ja lubię po prostu wyłapywać takie szczegóły. I tam jest napisane, że tym, co mają, będzie dodane i będą mieli tego więcej, a tym, co nie mają, będzie zabrane i nie będą mieli nic. Coś w tym stylu. Przeczytajcie sobie, wpiszcie to w internet. Jestem ciekawa, jak wy to zinterpretujecie, bo tutaj chodzi o inwestycje w siebie. Jeśli ja inwestuję w siebie, to tak jakby ja mam. I jeśli ta inwestycja będzie szła do przodu, Czyli ja inwestuję w siebie, to będzie mi jeszcze dodane. Ja będę miała jeszcze tego więcej, ponieważ ja sama stwarzam swój świat. Ja inwestuję w to, co ja chcę. Jeśli ja inwestuję w kogoś, moją energię, moje zasoby, mój czas, no to będzie mi z automatu zabrane, bo ja tego nie mam, bo ja to moje sama z siebie zainwestowałam w kogoś. Także jeśli będą znajomi, przyjaciele, rodzina, będą Was nagabywać, będą do Was wydzwaniać, będziecie 17 raz wysłuchiwać przyjaciółki, która ma problem z mężem czy z chłopakiem, a Wy po raz enty będziecie jej dawać rady, z których ona nie korzysta, to nie znaczy, żeby się od niej odwrócić, tylko powiedzieć: słuchaj, rozmawiałyśmy na ten temat już tyle razy, nie skorzystałaś z moich rad, wybacz, ale ja nie mam ani czasu, ani przestrzeni, żeby przerabiać ten temat. Jeszcze raz. Zadzwoń do mnie z czymś innym. Możemy porozmawiać o innych tematach, ale na pewno nie o tym samym. I to jest początek zdrowego egoizmu. Tak robimy, jeśli mamy apodyktycznych rodziców. Może nie tyle apodyktycznych, bo my możemy ich źle odbierać, ale jeśli mamy rodziców, którzy są samotni, oni sobie tam w pewnych kwestiach nie poradzili ze swoim życiem. Oni są samotni i zalewają nas swoimi problemami. Zalewają nas tysiącami telefonów miesięcznie. Próbują zrzucić te problemy na nas, z którymi sobie nie radzą. To oczywiście, że to nie wypada odłożyć w telefonie czerwoną słuchawkę, czy tam nacisnąć czerwoną słuchawkę. I nie wypada powiedzieć mamie: mamo, to są twoje sprawy, ja się w to nie chcę mieszać. Musisz sobie z nimi poradzić sama. I to jest jedna z najcięższych rzeczy, ale to jest początek. My nie możemy dawać sobie wchodzić na głowę. I to jest początek drogi w naszym zdrowym egoizmie. Mam czas i ochotę, to wysłuchuję. Ale wysłuchuję, jak wysłuchuję? Wysłuchuję z tak zwanym energetycznym BHP. Czyli my musimy sobie stworzyć taką możliwość i okoliczność w tych sytuacjach, gdzie wiemy, że to nie będzie do nas docierało. Wiemy, że mama mówi, mimo że nieraz mówi, czy tato, przykre rzeczy. Bo wiecie, bo jeszcze tak wrócę, bo jeśli taki jest mąż czy partner, no to my możemy z niego zrezygnować. Natomiast z rodziców nie zrezygnujemy i z dzieci nie zrezygnujemy. To jest właśnie ta różnica, dlaczego teraz mówię o takich sytuacjach, bo jeśli z partnerem, z przyjaciółką coś nam idzie, to się po prostu obracamy, nie odbieramy, unikamy, a z rodzicami już jest trudniej. Więc dlatego tutaj zahaczam o tych rodziców.
Ale wróćmy. To jest trudna sytuacja. Wiele osób, z którymi pracowałam czy rozmawiałam, stawia to na pierwsze miejsce. Jak oni mają to zrobić? Bo mama do mnie dzwoni 17 raz dziennie i pyta o pierdoły takie, że nieraz aż nie wypada. A ktoś jest w pracy, a ktoś ma swoje obowiązki. Także pomijając już inne wymówki, gdzie jak zwykle oni czegoś nie potrafią, jak zwykle czegoś nie mogą, pomijając też wszystkie nawijanie makaronu na uszy w stylu bo ty jesteś niewdzięczna, bo ty już o nas nie pamiętasz, bo ty już do nas nie przychodzisz, bo coś tam, coś tam, coś tam. To są rzeczy, które są tak powtarzalne na sesjach, które potrafią rozwalić związek. Także służba naszym rodzicom jest dla nas na pierwszym planie i z automatu jest to taki przykład, w którym najciężej jest nam wprowadzić zdrowy egoizm. To naprawdę jest ciężko. Tutaj trzeba wiele razy się złapać na tym, że jest to dla mnie krzywdząca sytuacja, ale wiem, że ja muszę postawić granicę. Oczywiście te granice można postawić bardzo gładko, bardzo delikatnie. Wiesz, mamo, chyba mi przerwało, coś chyba nie mam zasięgu, albo zadzwonimy się później, teraz nie mogę, mam gości, nie wiem, pracuję. My możemy sobie wymyślić mnóstwo rzeczy po to, żeby ją też oduczyć. Pamiętajcie, to co mówiłam na początku, my tworzymy połączenia neuronowe w mózgu i na nich działamy. I jeśli my zaczniemy wytwarzać nowe połączenia, to nasz mózg będzie działał na nowym oprogramowaniu. Proste. Nieraz trzeba powiedzieć coś przykrego. Znaczy, stawianie granic nie jest przykre nigdy dla nas. Zawsze odbiór drugiej osoby może być taki. I to jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałam powiedzieć. Słuchajcie, osoby, z którymi mamy do czynienia, różne, mają prawo myśleć inaczej, mówić inaczej, mają prawo nas oceniać, mają prawo nam nawijać ten makaron na uszy, jacy my jesteśmy źli, niewdzięczni, albo jak brzydko wyglądamy, albo może byś, nie wiem, schudła, albo może byś się źle ubrała, lepiej ubrała, bo źle wyglądasz, albo może sobie kup lepszy samochód. Wiecie, to są rzeczy, do których każdy człowiek, który z nami rozmawia, ma prawo nam powiedzieć. A naszym obowiązkiem jest nie przyjąć tego. My mamy tylko takie prawo. Ponieważ teraz odwróćmy sytuację w drugą stronę. Ja też jakoś myślę o ludziach. Ja też jakoś się do nich zwracam. Ja też jakoś mogłabym im coś powiedzieć. To, czy ja to robię, czy nie robię, to już jest inna kwestia. Więc takie same prawa, jak mam ja, takie same prawa mają inni ludzie. My tego nie powinniśmy w ogóle kwestionować. I to też jest takie zdrowe zachowanie. Okej, masz prawo powiedzieć mi, wypunktować. Ja się z tym zgadzam, ja to szanuję.
Natomiast ja tego nie przyjmuję, bo to jest twoje. To jest zdrowy egoizm. Nic sobie z tym nie robię, po prostu. To jest twój punkt widzenia, mój jest inny. Także to są najzdrowsze rzeczy, które musimy przepracować. Z jednej strony ktoś powie, to takie proste, tak? Bo ja zawsze tutaj powtarzam, najprostsze rzeczy najbardziej działają, a wszyscy potrzebują miliona konsultacji, potrzebują złotej tabletki na coś, 4 medytacji dziennie. I jeśli tego potrzebują, to tak, ale to nie jest jedyna rzecz, która jest w stanie spowodować, że my będziemy się lepiej czuć. Bo ja znam ludzi, którzy medytują, uprawiają jogę i inne cuda na kiju. I jak przychodzą do mnie, a pracowali też z różnymi osobami, to mówią, że oni dopiero teraz zrozumieli. Oni dopiero teraz widzą, o co w tym wszystkim chodzi. Także to jest u mnie podstawa, świadomość. Żadna medytacja, joga czy hipnoza nie spowoduje tego, że ty świadomie zaczniesz zmieniać swoje nastawienie, swoje podejście do życia, do związków. Świadomie zaczniesz odpuszczać to, co ci służy, to, co ci nie służy i świadomie zaczniesz zapraszać do życia to, co ci służy. Świadomie zaczniesz wybierać. To jest podstawa. Świadomość dla mnie to jest podstawa, ponieważ świadomość tworzy nowe połączenia neuronalne. A to jest najważniejsze, bo nasz mózg jeździ zawsze na rondzie. Na tych emocjach, na tych doznaniach, które przeżyło w dzieciństwie. Jeśli my tego nie zmienimy, tych połączeń neuronalnych, a tego nie zastąpi nam nic, tylko nasza świadomość. Pewnie, że się będziemy lepiej czuć, jak pójdziemy do kogoś, owszem, tylko to jest zawsze na chwilę, nie? To nie chodzi o to, żeby też nie chodzić do ludzi, którzy pomagają, bo niektórzy są w takiej czarnej dziurze, że muszą od czegoś zacząć. Natomiast ja polecam życie z uważnością na siebie, życie z uważnością na swoją świadomość, życie z uważnością na moje wybory i na to, co ja mogę odpuścić, a co jeszcze nie potrafię, ale na pewno prędzej czy później będę mogła. Także zdrowy egoizm jest podstawą w takim życiu świadomym, życiu świadomego człowieka.